Turnieje, rankingi, nagrody. Serdecznie zapraszam na forum myfifa.pl. Polecam. Siemanko, z tej strony Elf, witam was serdecznie w nowym odcinku z FIFA 16. Dzisiaj zagram z Damianem meczyk przeciwko sobie. Zagramy sezony oczywiście. Ja zagram prawdopodobnie Realem Madryt i zagramy sobie Gran Derbi.
Metal w ogóle jest kiepski. <laughs>
<laughs> No. Zobaczymy teraz w tym meczu.
No, zobaczymy, zobaczymy.
Teraz się zemszczę.
Ja wiem, że ja wiem, że teraz przegram. No ja to...
<laughs>
Ty mi nie musisz tego mówić. Bo tym bardziej, że nagrywamy, to będziesz teraz tak grał na maksa, że masakra. Będziesz się popisywał tymi swoimi spinami, magidi spin i tak dalej.
No.
Ja wiem o tym. Ruletki, nie ruletki takie będą szły, że ja będę tu płakał.
Dobra, lecimy. Nie no, nie... Ja nie będę Realem i nie będzie 10-2.
A mi się zdaje, że... Nie no, nie ma. Nie no, lekkie przecinki są.
Oho, zaraz.
Przecinki są lekkie, no ale...
No ja też mam lekkie przecinki. Nie wiem dlaczego, na pingu 21.
No serio! Nie no, ja ci nie wierzę teraz, są przecinki, no nie.
O, nie, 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 no, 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 no.
Dawaj, dawaj, Suagrys. Ach, Jezu, ja tak myślałem, że Pepe będzie tutaj wcinał, dlatego jeszcze chciałem to podciągnąć kawałek, a niepotrzebnie.
Zmiażdżony.
No, o Jezu, ale wszedł jak w mas.
Jep! Petarda! Uj, Cristiano Ronaldo 1-0, je! Ale ładna bramka. Z daleka.
I jak z daleka, z 16.
Ja nie strzelam takich bramek, ja wchodzę praktycznie, wiesz.
No ja normalnie też tak strzelam.
Long shotcik.
No tak można rzec.
Ale tak się rozpędził, że musiał oddać strzał, bo już widziałem, że takiego boosta dostał od FIFA.
Ja to bym takiego, o, ja bym to powiedzmy takiego Neymara zrobił wtedy <laughs> pod niego skład.
<laughs>
No człowieku, jak ja miał Neymara, to wiesz co ja bym dał. Ja go nigdy nie sprzedał już, nie? Chociaż wiesz co ci powiem, jak wyjdzie Team of the Year, to będą takie karty tak stanieją, że to będzie masakra, dlatego nie wiem, czy mi się teraz opłaca robić jakiś drogi skład. Skoro za 2 tygodnie wychodzi Team of the Year, tak?
No.
Nie wiem, sam już. Gol.
Ło.
Aj.
Uff, teraz dużo szczęścia. <laughs>
Kiko Castilla dobry jest.
No wyższy niż Keylor, dlatego może trochę lepiej broni.
A cię zrobiłem. Jezu, jaki strzał! Jezu, co to było? Jakie warzywo!
O Jezu. Co to było? O, ale teraz piłę dostanie Ronaldo i masz rano masz?
No. I już no ma.
What the fuck?
On jest dobry nawet, ci powiem szczerze.
No nie, ale musiał... U, tu jeszcze Benzema. Ale zamiast Rudego?
No, ja wolę Mascherano, mówię ci już wcześniej.
A ty robaczku.
No chodź, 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 chodź.
<laughs> Wiedziałem, że mnie zdechniesz.
Żegnaj. <laughs>
Noż to nie da rady z tobą grać. Jak ty jesteś w dobrej formie, to nie da rady z tobą wygrać, no. Stary, ja ich kupiłem.
Guslik.
Ja zarobiłem na nich ponad 15 tysięcy bodajże. Jak ich sprzedawałem. Bo oni tak podrożeli
Ja! Nie! Znowu ta poprzeczka z tamtego odcinka, no nie.
No.
Z wczoraj chyba, tak?
Tak, dokładnie.
Chyba tak. O nie.
Alibaba, dawaj, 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 Alibaba.
No ale tu spokojnie.
O Jezu, ale go odepchał jak dziecko. I zrobiłem na nich profit bodajże ponad 10 tysięcy, czaisz? Czy 15.
No, no.
Także to ładnie, bo oni tak podrożeli.
Ronaldo z główki.
Ja Williana kupiłem za 8900, sprzedałem za 11,5 tysiąca.
<laughs> Ty kurde jesteś Januszem biznesu. Ja tylko kupuję, ja na praktycznie nic nie... Chociaż w tej FIFA oczywiście trochę pohandlowałem na początku, dlatego miałem od razu w miarę taki, wiesz, już dobry składzik.
No ja też na początku handlowałem, ja miałem 14 tysięcy, jak zacząłem grę.
Ale trochę przepłacone, bo jak teraz, wiesz, wcześniej kupowałem Remiego za 40 tysięcy, to teraz kosztuje, wiesz, 5K czy 3K.
No coś 3K bodajże.
Podasz czy nie?
Tak, gówno ci podam, kurde.
A to wiedziałem.
Ty sami zabierzesz.
<laughs> No nie, no kurde, ale...
O Boże!
Dobra.
To ty faul.
No co tu się dzieje, no halo.
To faul był.
Jaki faul?
Nie wiem.
<laughs> Ja wiem, że nie wiesz, bo nie było.
<laughs> Szczerze to sam.
Wiedziałem. No nie, no czemu on tego nie...
Ja też wiedziałem. Jezu!
Taki strzał. Taki jak wczoraj, to co wpadło tak z dupy strzał.
No. Ale się zesrałem, jak to śmierdzi, Jezus.
Koniec pierwszej. Wrzucę to. Po jednym strzale celnym.
Ej, tylko weź tam tego nie wrzucę.
Wszystko zostanie udokumentowane.
<laughs> Dokładnie. No tak ciężko by było. Co?
O Jezu, spalony. Już myślałem, że karny.
Myślałem, że karny. <laughs>
No bo tutaj jakieś...
Już byłem posrany, nie? Tak szczerze. Już miałem pełno w gacie.
<laughs>
O Jezu, ale podał, ale jest.
Ale rozklepando. No ale dlaczego Modric się cofnął?
Tak, ja ci
No serio.
zaraz dam rozklepando, ty gnoju, ty.
Miało być z pierwszej. Ale ty piłki w ogóle nie masz.
No, czasami mi się zdarzy, no.
Przypadkiem.
Czasami mi się zdaje, że mi zabierzesz, ale to wszystko. O Boże.
Ojej. No nie.
Jezu, nie, nie.
No nie, Benzema!
O, bardzo dobrze. O Jezu. No tak myślałem, że podasz jeszcze tutaj. <gasps> Nie! Jest! Grunt, że zatrzymałem.
No nie, no i drugie podanie takie drewniane. Ach, wiedziałem, że tu podasz, już chciałem to przejąć, ale trochę zwolnił.
O!
No, chodź tu, dzięki.
O Jezu, dlaczego, no?
<laughs>
Ale mało bramek jest w tym meczu.
No nic się nie dzieje, w ogóle wszystko jest skasowane w środku.
Dlaczego?
Bo tak jak teraz.
Taka patologia w środku się dzieje dosłownie.
No nie, no i serio. No nie, i Sergi, ale ty masz autobus jakiś.
Nie, ja mam zrównoważony jak zawsze.
<laughs> Nie no, żartuję sobie, ale... Taki...
Wczoraj to żeś mnie cały czas autobus porządzał.
Mentalny. <laughs>
Żeś przegrywał. No przecież to masz autobus, to.
Taki mentalny autobus. <laughs> Blokujesz.
Tak, dosłownie.
Wszyscy do obrony.
O bo!
Zmieniasz ich i do obrony.
O goddammit.
O, ale chociaż?
<laughs> No nie! No nie!
No nie!
Co to było?
Ojej! Modric!
Aj się zesrał.
No nie wierzę, co to było, masakra.
Ale co tam Claudio Bravo <laughs> zrobił? No.
Ale tu bramka, czemu Piqueta stał tam?
W ogóle jak on to lekko uderzył, ten twój Benzema.
O Jezu. Czekaj, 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 czekaj.
A dzisiaj w ogóle... O Jezu! Ale V!
Żegnaj.
No stary V tam był!
To była destrukcja.
Ale tam przed patchem na 100% tam byłby V.
No był, ale już nie jest, ja to go.
No właśnie do dupy, że nie.
Hamesik, hamesik, dobrze, dla mnie dobrze, bo ja...
No dla ciebie tak.
No, chciałem tak między dwóch wejść.
Bra. Ta, już się zesrałeś, kurde.
Dobra, oddaj.
No Boże, no święty jeny.
No nie, czemu oni tak przyjmują?
Pomogą. Za mocno!
No, nie dojdzie nam, nie bieg.
Dojdzie, dojdzie. Dobrze, dobrze.
No nie.
Suagrys.
Ale spokojnie.
Suagrys, nie!
Kiko Casilla!
Jak on to broni?
Jak się obrócił fajnie, widziałeś?
Ale zobacz, stary, jaki to był strzał ładny. Zewnętrzną częścią stopy, człowieku. Ty takiego żeś nigdy na oczy nie widział.
<laughs> No nie wierzę, jak go...
Pięknie, Alibaba. Jezu, Neymar, ale on drewno dzisiaj gra.
Jest!
No, już się zesrał.
No nie. Czemu ten Mascherano tak go przeczyścił?
No bo on jest dobry, no mówiłem ci przecież.
Krosik cię przeczyści.
Ta już kupa zrobił, kurna.
O nie.
Messi! No nie, nie!
Nie! No nie! Nie może być takiej bramki!
Co?
Jest!
Na pustą bramkę pikę w słupek trafił.
Uff. <laughs>
Co? Co to było? Ja go zdejmuję, nie? Zwalniam cię, człowieku, na pustą bramkę w słupek.
Ale to nie było...
No ale ty masz więcej szczęścia niż rozumu.
Dobrze, bo to nie było...
No jakie gówno!